Witam Państwa bardzo serdecznie. Cóż to się będzie dzisiaj działo na kanale Króla Pustkowia? Ludzie drodzy, słuchajcie, wszyscy pomagają jednak. Wszyscy pomagają, jesteśmy społeczeństwem pomocowym, bo zapewne nie przemocowym, ale wszyscy pomagają. Dzisiaj Państwu powiem o kolejnych przejawach pomocy i dobroci ludzkiej w polskim społeczeństwie, bo to zasługuje naprawdę na wyróżnienie. Ale drodzy Państwo, na początek, no to oczywiście zwrócę uwagę, że pani Maryja Schreiberowa też pomaga. Wyobraźcie sobie, że po tych akcjach wszystkich y, pani Dody, pani Rozenkowej, pani Steczkowskiej, która kupiła kurteczki z Diora dla kotków i zawiozła je do schroniska, bo to jest teraz bardzo modne, żeby to pokazywać, że my to po, tutaj pomagamy wszystkim. Sobie pomóc nie możemy, ale to już jakby nie ma znaczenia. Pani Schreiberowa, słuchajcie, też się pojawiła w jakimś tam schronisku i powiedziała, że ona też pomaga, bo teraz trzeba pomagać i teraz wszyscy robią karierę na tych akcjach pomocowych. Niejaka nawet, słuchajcie, Sandra Kubicka, nawet nie do końca wiem, kto to jest, ale ona też się pochwaliła, że ona też pomaga, ta wielka celebrytka. To jest podobno jakaś modelka, słuchajcie. I jechała samochodem i zatrzymała samochód na środku drogi. Wyobraźcie sobie coś takiego. Na środku drogi zatrzymujecie samochód gdzieś tam w Warszawie. Tysiąc samochodów tam stoi w korku, a pani Sandra Kubicka wysiada z samochodu i pokazuje, robi relację, słuchajcie, całą relację zrobiła, naprawdę. Yy, I pomaga starszej pani, bo starsza pani miała problemy, żeby yy, przedostać się przez jakąś zaspę śniegu. Według opowieści oczywiście pani Kubickiej czy Kubackiej. Ja już nawet nie wiem, bo są i Kubice, i Kubackie, i Kubickie, tam tego jest naprawdę tyle, ale Maryja Schreiberowa, słuchajcie, też pomaga. Ja rozumiem, że to może być rzeczywiście wspaniała, że tak to ujmę, aktywność, o ile to nie jest aktywność na pokaz. Drodzy Państwo, a żebym był tutaj, jakby to powiedzieć, drodzy Państwo, uczciwym w tym, co mówię, to zacytuję Mateusza. Z Ewangelii Mateusza fragment, drodzy Państwo, Ewangelia Mateusza sześć, wersy trzy, cztery. Ale ty, gdy dajesz jałmużnę, niech nie wie twoja lewa ręka, co czyni prawa, aby twoja jałmużna pozostała w ukryciu, a twój ojciec, który widzi w ukryciu, odda ci jawnie. No, drodzy Państwo, no to wiemy, że to cytat jest skierowany do pana Jureczka, naszego wspaniałego, ale nie tylko, drodzy Państwo, bo to jest przecież pomoc charytatywna. Oni są teraz filantropami, bo oni zawożą jedzonka, oni dają to dobro, to jest rodzaj takiej jałmużny. Ja daję coś od siebie za darmo, ja przecież niczego tutaj nie oczekuję. I Maryja Schreiberowa, drodzy Państwo, też pomaga i ludzie ją tam zhejtowali, słuchajcie. Dlaczegoście tak zhejtowali tą Maryję Schreiberową na Facebooku? Ja tego nie rozumiem. Dlaczego została tak zhejtowana?
Ludzie napisali, że co, że znowu na pokaz to wszystko jest zrobione. Co na pokaz? Maryja Schreiberowa niczego na pokaz nie robi. Co to ma być? Chciała pomóc też zwierzakom, wszyscy pomagają. Zamiast powiedzieć, to bardzo dobrze, jeszcze jeden piesek będzie uratowany, jeszcze jeden kotek będzie uratowany, a tam małżeństwa gdzieś w Polsce to niech zamarzają w tych domach, czy ludzie bezdomni, to nie będzie nas interesować. Ważniejsze są pieski i zhejtowali ci tą Maryję Schreiberową. Widzicie, jak to wygląda, bardzo nieprzyjemna sprawa. Tutaj dodajmy, bo jutro jest oczywiście Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. Na kanale też będą filmy przygotowane. Będzie film przygotowany, drodzy Państwo, na mój główny kanał Króla Pustkowia, bo na tym moim głównym kanale póki co nie ma jeszcze takiej cenzury, jaka jest w Kolibie, więc tutaj muszę troszkę uważać, bo filmy są natychmiastowo blokowane, ale tam jutro od samego rana pojawi się film o WOŚP-ie. WOŚP nadałem nową nazwę temu skrótowi. Jutro się Państwo dowiecie, jak ta nazwa wybrzmiewa i naprawdę nie jest to Wielka Orkiestra Świątecznej Przemocy, absolutnie nie. Te słowa wypowiedział niegdyś Linda, to przypominam Państwu, na jednym z pierwszych koncertów organizowanych wokół tej inicjatywy wośpowej, ale tutaj zwrócę tylko, drodzy Państwo, Waszą uwagę, że ci, którzy nie obserwujecie mnie na drugim kanale, zachęcam także do obserwacji jutro rano. Naprawdę bardzo ciekawy, interesujący film. Chciałbym zwrócić tutaj jeszcze Państwa uwagę na żonę pana Jureczka, naszego wspaniałego. Otóż, drodzy Państwo, żona pana Jureczka też pracuje w tej fundacji, jak wiele innych firm, osób i tak dalej. I pani żona zarabia tylko niestety trzynaście tysięcy siedemset złotych brutto. Niestety, bardzo jest mi przykro, czyli dziewięć tysięcy netto na rękę bierze pani żona. Nie wiadomo, co tam robi tak naprawdę, oprócz tego, że tam podobno zajmuje się, że tak to ujmę, wskazaniem, gdzie ten sprzęt będzie stał. Czyli czy będzie tutaj stał, czy tu, czy tam go zawieziemy, to coś takiego tam było napisane. Przechodzimy dalej do kolejnych opowieści, bo dzisiaj oczywiście w roli głównej będzie występował Marcin Kierwiński. Powiem Państwu, co Marcin Kierwiński wymyślił teraz, w jaki sposób jeszcze my będziemy pomagać, ale zwrócę uwagę króciutko, drodzy Państwo, że niemiecki poseł A F D, czyli to są sympatyczni koledzy naszych tych dziwolągów z Konfederacji, pani Zajączkowska bardzo lubi tych posłów z Konfederacji, oni są bardzo fajni. Kay Gottschalk się nazywa, stwierdził, że Polska powinna zapłacić Niemcom jeden przecinek trzy biliona, to już informuję Państwu, euro odszkodowania. Tak, takie odszkodowanie jeszcze mielibyśmy Niemcom zapłacić. Nie, nie mówimy tutaj o żadnych reparacjach. Reparacje to sobie sami możemy wypłacić, bo my jesteśmy państwem pomocowym. To my sobie sami pomagamy. My wszystkim pomagamy i sami sobie pomagamy, ale sami sobie pomóc nie możemy. Ale mamy te y, odszkodowanie zapłacić za rzekomy współudział w zniszczeniu gazociągu Nord Stream. Tego gazociągu z Rosji, który tam prowadził ropę do, i gaz do Niemiec. Więc ten gazociąg został zniszczony przez niejakiego Wołodymyra Z, prawda, z naszego sympatycznego narodu czerwono-czarnego. Podobno tak to było. Ja zakładam, że zrobili to po prostu Amerykanie, bo im to było na rękę, żeby ograniczyć wpływ Putina i jego możliwość robienia interesów gospodarczych z Europą. No i na to miejsce oczywiście pan Trump sobie ze swoimi surowcami przyjdzie i będzie nam je sprzedawał po cenie dziesięciokrotnie wyższej. No ale teraz tutaj, drodzy Państwo, oskarżenia Polski o to, że Polska miałaby jeszcze płacić odszkodowania za rzekomy współudział w zniszczeniu tego gazociągu, to ja myślę, to jest rzecz niebywała. Ja bym powiedział nawet, że y, skandaliczna. No i tam już ludzie bronili tutaj sprawy polskiej, wszyscy bronili. Pani Agnieszka Dziemianowicz-Bąk się wypowiedziała, jakiś tam jeszcze się wypowiedział jeden, drugi, trzeci tutaj polityk, że oni będą bronić, że my na pewno nie zapłacimy, bo my żeśmy nic nie zrobili, a nawet jakbyśmy coś zrobili, to i tak co nam możecie wy zrobić, bo przecież to jest od Putina gazociąg, to yy, prawda, i tak go należało zniszczyć. Ale ja zakładam, że w tej sytuacji należy to wszystko zrzucać na barki Stanów Zjednoczonych. Zaraz będzie Marcin Kierwiński, zaraz Marcin się już pojawi, drodzy Państwo. Chciałbym jeszcze zwrócić uwagę, że teraz trwają szkolenia jednostek na świecie, w szczególności tych jednostek elitarnych wojskowych, które działają albo które, prawda, przechodzą szkolenia na terenach arktycznych, bo może się okazać, że cała Europa ostatecznie pójdzie walczyć, słuchajcie, o Grenlandię, bo Stany Zjednoczone jak się tam wkurzą, to będą chciały tą Grenlandię, prawda, sobie zabrać. Zresztą Stany Zjednoczone już oficjalnie powiedziały, że się z nikim nie liczą, no i wczoraj Państwa informowałem także, że Donald Trump przecież zakpił, zadrwił z polskich żołnierzy, którzy ginęli na tych misjach wojskowych, chociażby w Iraku. Okropna sytuacja, naprawdę, ja bym nawet powiedział, że haniebna sytuacja padająca z ust prezydenta bodaj największego mocarstwa świata, a przynajmniej uważającego się za największe i chyba także najbardziej zdemoralizowane. Drodzy Państwo, około czterdziestu poborowych służących w lapońskim batalionie operującym w regionie arktycznym, wyobraźcie sobie, doznało poważnych odmrożeń ciała w trakcie ćwiczeń na świeżym powietrzu. No widzicie Państwo, służyli w takim batalionie y, oczywiście operującym w regionie arktycznym, bo to jest jednostka specjalna, która tam miała wykonywać zadania w bardzo trudnych warunkach, czyli gdzie jest bardzo zimno, już tak zimno, że o, ho, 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 tak zimno, że myśmy kiedyś takie zimy mieli, minus trzydzieści cztery stopnie, co to tam jest, słuchajcie. Podczas manewrów taka temperatura wynosiła. No ludzie drodzy, przecież to taka temperatura to i tutaj na pustkowiu była. To jeszcze za mojego życia chociażby. To wszystko zamarzło oczywiście, no ale ludzie jakoś jeszcze przetrwali. Nie wiem, czy tam coś robili, no ale oni dostali oczywiście bardzo poważnych odmrożeń drugiego stopnia, tam jakieś bąble nawet były na skórze, także ja nie wiem, drodzy Państwo, czy oni w ogóle to przeżyli, czy Grenlandia będzie uratowana. <laughs> Ha, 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 ha. Za kołem podbiegunowym to my chyba tam zbyt wiele nie zrobimy, to ja nie wiem, może kaleson nie założyli, albo nie wiem, słuchajcie, no jak to jest możliwe.
że wojsko, które tam miałoby cokolwiek robić, to po chwili dosłownie to już za moment, prawda, dzieją się rzeczy nieprzyjemne z ich zdrowiem, stanem zdrowia, no bo zdajmy sobie sprawę, no ja rozumiem, że pod Stalingradem to tam mogło dojść do takich odmrożeń, ale ci żołnierze w ogóle, z tego co mi wiadomo, nie byli przygotowani na zimę, bo przecież liczyli wszyscy na to, że przed zimą ta operacja cała się zakończy. Więc tutaj mamy nieprzyjemną, naprawdę bardzo mi jest przykro sytuację. I przechodzimy do naszego Marcinka wspaniałego, naprawdę ukochanego. Marcin jest kapitan Kierwa. Jest bardzo kochanym człowiekiem. Polska solidarna z naszym sympatycznym sąsiadem czerwono-czarnym. Decyzją premiera Donalda, naszego wspaniałego Tuska, na Ukrainę trafi trzysta siedemdziesiąt dziewięć generatorów prądu oraz osiemnaście nagrzewnic z Rządowej Agencji Rezerw, Rezerw Strategicznych. Sprzęt wyrusza z Polski już dziś, czyli wyruszył wczoraj, ale już dziś jest na miejscu prawdopodobnie, bośmy wysłali, są zdjęcia, słuchajcie, pustych magazynów Agencji Rezerw Strategicznych, czyli strategicznie jesteśmy, jakby to powiedzieć, straceni, bośmy wysłali to wszystko już Marcin Kierwiński wysłał trzysta siedemdziesiąt dziewięć generatorów. Ludzie tam to się już przestali bać chyba Marcina Kierwińskiego na Facebooku, bo tak po nim pojechali na jego oficjalnej stronie, słuchajcie, po kapitanie Kierwie, że to on został tam zmiażdżony naprawdę, w... Och, jejku, tam pisali mu nawet brzydkie rzeczy na k, na ch, na p, na i wszystkie litery świata w ogóle wymyślili, więc wszystko to pojechało. A tutaj w Polsce, przepraszam, to ludzie, ludziom nie jest zimno, tak? To chcecie powiedzieć, że tutaj nie jest zimno, że tu zima jest łagodna. Ja rozumiem, że jest przecież w dalszym ciągu ocieplenie klimatu, mimo że jest ochłodzenie klimatu, ale ochłodzenie klimatu oznacza, że jest ocieplenie klimatu, więc oni to wszystko rozdają. Wyście dostali jakiś generator? Nie. Będziecie tyrać, będziecie harować na ten antypolski rząd i się cieszyć, że w ogóle żyjecie, a tam, że małżeństwa jakieś, prawda, yy, zamarzają z racji tego, że nie mają na upał, to nas już to nie interesuje. Najważniejsze, żeby piesek miał ciepłą budę chociaż i żeby miał piesek kurteczkę, bo jak ma futro i ma sierść, no to jest inna sprawa, ale tutaj to wiemy, jak to sprawa wygląda. Więc jesteśmy społeczeństwem bardzo wysoce rozwiniętym moralnie, kulturowo także i pomocowo jesteśmy bardzo też sympatycznie nastawieni do spraw pomocy i wszystkim pomagamy, ale sobie nie pomożemy, nie ma tutaj w ogóle co na ten temat dyskutować. Najważniejsze, że pani Maryja Schreiberowa, drodzy państwo, pomaga też pieskom i to jest fajne. Natomiast pani Natalia z tej fundacji Czerwono-Czarnej, ona też zbiera w dalszym ciągu. Jeszcze nie wypłaciła tych pieniędzy zebranych, tutaj sześć milionów siedemset tysięcy już zebrała. Cel zbiórki to jest pięć milionów, ale generalnie chodzi o dziesięć milionów, żeby dostać dziesięć milionów i następnie później, jak się zima skończy, to yy, wszyscy zapomną o tym, że wpłacali na zakup generatorów prądotwórczych, bo tak to będzie wyglądać. Pani Natalia dalej zbiera, ludzie wpłacają i się cieszą, a tam no, gdzieś tam zamarzają ludzie, ale ja nie wiem, to być może to do Laponii powinniśmy wysłać, bo jeśli oni tam ratowali ci, prawda, ci żołnierze fińscy ćwiczyli tam, yy, prawda, i te manewry wykonywali i tam też nie mieli, no to dajmy też im, no dlaczego im nie damy? No ja też nie rozumiem, dlaczego jednym dajemy? Dajemy czerwono-czarnym i pieskom i kotkom.
I tyle w tej sprawie. No i wiadomo, że panu Donaldowi to trzeba wszystko oddać i panu Marcinowi też, bo jak im nie damy, no to przyjdą i nam wszystko zabiorą. No i jutro na pana Jurka też trzeba dać, co się tam ma, bo jak się nie da, to wiadomo, że się do piekła idzie. Więc ja, drodzy państwo, zapraszam jeszcze raz na mój drugi kanał, tam też cała masa ciekawych filmów na państwa czeka. A z mojej strony to na dziś wszystko. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Hej!